Dzień dobry. Witajcie na moim kanale. Zapraszam do obejrzenia krótkiego filmu, prezentacji i recenzji słuchawki Bluetooth V dziewięć Made in China. O, takie, w takim oto swego czasu pudełeczku przyszła do mnie. Słuchaweczka sama wygląda tak. Można ją wykorzystać do rozmów w trakcie jazdy w samochodzie, jak i do oglądania filmów, słuchania muzyki. Oczywiście oglądanie filmów i słuchania muzyki nie w trakcie jazdy samochodem. Słuchawka ma tutaj, jak, jak widzicie, wejście mikro U S B. Tu ma włącz, załącz, a tu ma regulację plus lub minus głośności. Na wyposażeniu tej słuchawki jest dodatkowa słuchawka, którą wpinamy. To jest mikro U S B. Wtyczka. Wpinamy ją w to miejsce i mamy wtedy parę słuchawek. Nadawa-, nadają się one też do biegania. Można słuchać przez nią muzykę za pomocą Bluetootha. Bardzo dobry dźwięk na nich jest. Mam wrażenie nie zawsze, że bardziej ta główna słuchawka daje tak jak w smartfonach, jak w smartfonach, które są, mają dwa głośniki stereofoniczne, czyli mikrofon i u góry słuchawka, to podobne jest wrażenie, że ta słuchawka daje troszeczkę nie tak głośno jak, jak ta słuchawka, ale jest odbiór przyzwoity. Dobrej jakości, dobrze spasowane wszystko jest. Na wyposażeniu są jeszcze dodatkowe te gumeczki, plus instrukcja obsługi, ale to taka ogólna, ogólne zagadnienia, nic szczególnego. Także polecam tą słuchawkę. Ona jest jeszcze do kupienia w różnych cenach. Ja jestem z niej zadowolony.
Jeżeli gdzieś wychodzę, coś wykonuję, to sobie zakładam, mam wolne ręce. Obie mogę wtedy wykonywać. I na przykład słuchać muzyki, czy odbierać rozmowę telefoniczną, czy wykonywać rozmowę telefoniczną. To by było na tyle. Dziękuję za uwagę. Do usłyszenia i do zobaczenia w kolejnych filmach na moim kanale. Do widzenia, do zobaczenia. Trzymajcie się, cześć.